Po pierwsze, stworzenie instytucji mamy wychowującej dziecko, czyli każdej kobiecie, która zdecyduje się na urodzenie dziecka i pozostanie z dzieckiem w domu, należy wypłacać wynagrodzenie przez pierwsze dwa lata obecności w domu. W jakiej wysokości? No, punktem odniesienia jest tak zwana najniższa pensja. Podnieść tą pensję co najmniej do średniej krajowej wtedy, kiedy matka zdecyduje się na urodzenie drugiego dziecka bezpośrednio po tym pierwszym okresie, prawda? Właśnie, żeby zachęcać do tego szybkiego macierzyństwa. Po drugie, wprowadzić po prostu zawód mama dla pań, które wychowują trójkę i więcej dzieci. I ktoś zapyta, no dobrze, ale skąd na to pieniądze? No na osiemset plus wydaliśmy znacznie więcej. Trump jest rozpaczliwą próbą Stanów Zjednoczonych wyjścia z tej pętli, w którą wprowadziły Stany Zjednoczone wszystkie poprzednie rządy, co najmniej z ostatnich dwudziestu kilku lat. Co najmniej od, od Clintona, a może nawet wcześniej. Bo Stany Zjednoczone dzisiaj przegrywają trzy z czterech wojen z Chinami, co zostało zauważone na tych płaszczyznach technologicznej, gospodarczej o pieniądz. Militarnej jeszcze konfrontacji nie było, to nie wiemy, jaki byłby wynik i pewnie militarnej nie będzie. I przestały być największą gospodarką świata. Niektórzy twierdzą, że już w roku dwa tysiące piętnastym, inni, że dopiero na początku tej dekady. Tak czy inaczej, to wynika z raportu C I A, można sobie go przeczytać, bo jest dostępny. Chiny mają, proszę Państwa, dwa razy większy potencjał wytwórczy niż Stany Zjednoczone. Dwa razy więcej produkują. Stany dostały solidnej zadyszki i muszą z tej zadyszki wyjść, jeżeli chcą obronić już nawet nie pozycję hegemona, bo ona jest nie do obronienia, tylko swoją domenę, tak? No i rywalizacja ta główna odbędzie się w Afryce, pewnie tam o, będzie walka o wpływy polityczne i gospodarcze. I żeby to móc zrobić, to przecież też mówił i Trump, i, i na pe-, a już na pewno ludzie z jego administracji, Stany potrzebują dwunastu do piętnastu lat, aby odrobić te straty i wyrównać pozycję, którą dzi-, której dzisiaj nie mają. Żeby to zrobić, muszą ponownie zindustrializować kraj, bo fabryki zostały wyprowadzone, stalownie pozamykane, stocznie pozamykane. Dzisiaj nasze warunki przetargowe, nasza pozycja, nominalnie przynajmniej, w porównaniu do tej, jaką miał Dmowski, jest znacznie lepsza, prawda? No nieporównywalnie lepsza. Mamy państwo, mamy armię, mamy granice, mamy zamożność nieporównywalną z tamtą, jaka była nawet relatywnie do, do krajów zachodnich. I co? I nic nie <laughs> możemy albo bardzo niewiele. A wynika to ze słabości klasy politycznej i serwilizmu i niestety również no, głębokiej penetracji obcymi służbami dyplomatycznymi i nie tylko naszej klasy politycznej. Trudno mieć pretensje do tego, że inni reprezentują swoje interesy, mniej lub bardziej agresywnie, mniej lub bardziej elegancko. To są ich interesy, to są ich państwa. My mamy dbać o własne państwo i o nasze interesy. Ale zanim zaczniemy o nie dbać, to musimy najpierw je otwarcie zdefiniować, prawda?
I wyjść z takiego kręgu, że jak dostaniemy od cioteczki Unii mniej więcej jeden i dwa dziesiąte procent P K B w przepływach netto, czyli tyle gotówki do Polski wpłynie, to to zmieni istotnie poziom gospodarczy czy poziom zamożności Polski. Okazuje się, że kraje mniejsze, ale o podobnej historii z tej części Europy, na przykład Czechy za prezydenta Klausa, Węgry za premiera Orbana, czy Węgry, czy Słowacja za prezydenta Fico, tak jak dobrze powtarzam, tak? Za chwilę być może Rumunia, Rumunia pod nowym prezydentem, potrafią prowadzić znacznie bardziej asertywną politykę zagraniczną i znacznie bardziej dbać o własne interesy. Mimo że ich łączny potencjał tych krajów, które wymieniłem, i demograficzny, i gospodarczy, jest mniejszy niż polski. Wielu się wydaje, że jak sobie kupi akcję, albo nawet dom, czy mieszkanie, to za te trzydzieści czy czterdzieści lat, jak osiągnie wiek emerytalny, to z tego będzie żyło. Na koniec dnia gwarantem naszych emerytur jest pokolenie naszych dzieci i wnuków. Jeżeli ono będzie małoliczne, nie ma znaczenia, jakie nominalne aktywa zgromadzimy przez całe życie, czy będą to akcje, obligacje, czy nieruchomości. Jeżeli nie będzie tych, którzy będą w stanie je wykupić za wartości większe niż wynosi koszt bieżący, nie będzie emerytur. W najlepiej pojętym interesie, również własnym, powinniśmy zadbać o tych, którzy chcą podjąć się wysiłku e, posiadania i wychowywania dzieci, po to, żeby one w przyszłości mogły utrzymać nie tylko swoich rodziców i e, dziadków, ale poprzez system e, podatkowy e, również pozostałych członków wspólnoty. Powinniśmy, tak jak pan zauważył, w pierwszej kolejności zrobić strategię na to, co w Polsce możemy wyprodukować samodzielnie lub w kooperacji, kupować tylko to, co jest absolutnie niezbędne do właściwej doktryny obronnej, której nie ma tak na marginesie, a i myśleć o tym, jak poszerzać obszar produkcji własnej. My jesteśmy dzisiaj na tym etapie, że nie jesteśmy w stanie produkować amunicji do tego, co już mamy, a mamy bardzo niewiele, bo przecież większość wydaliśmy naszym tutaj południowo-wschodnim sąsiadom bez jakichkolwiek bez jakiejkolwiek korzyści, prawda? Czy bez jakichkolwiek umów, które w przyszłości choćby dawały nam pewne prawa, jeżeli nie materialne, to polityczne. Tak po prostu za bezdurne wydaliśmy już. Ale na przykład, choćby, żeby daleko nie szukać, kolaborację z przemysłem zbrojeniowym, który tam w tym sektorze lotniczo-rakietowo i teraz dronowym jest absolutnie na poziomie światowym. No, gdybyśmy za te ogromne ilości uzbrojenia, które tam przekazaliśmy, zażyczyli sobie dopuszczenia i podjęcia kolaboracji w tych najbardziej obiecujących technologiach przemysłu zbrojeniowego na równych warunkach, prawda, na partnerskich. My też mamy zdolnych inżynierów, byłaby to jakaś korzyść, tak? Ale nikomu z tych naszych rządzących do głowy nie przyszło, że w ogóle można na ten temat rozmawiać.